Oxbridge. <laughs> I just do what I do. See me? I just do what I do. Man, I just do what I do. Don't know about you? I just do what I do. Check. That's the intro. See that? Yeah.
Cześć, siemanko.
I just do what
Jakiś czas temu nagrałem dla Was film o moich dwuletnich doświadczeniach z Roborockiem S6, a raczej o tym, jak bardzo jestem z niego zadowolony. Dziś zapraszam Was na materiał o jego następcy, czyli modelu S7, który nazywany jest przez producenta jako soniczna rewolucja. Czy jest tak naprawdę, czy są to tylko zwykłe slogany marketingowe? Oraz czego obawiam się w ogóle w tej sonicznej rewolucji? Dowiecie się w tym filmie. A więc zaczynamy.
Nino. Tell whoever run us that they spot us temporary till I take it as mine.
Pierwszą zmianą względem poprzednika jest niestety odchudzony zestaw. Na próżno szukać teraz dodatkowych mopów, czy też drugiego filtru HEPA. Nie znajdziemy tam również podkładki, która była montowana do stacji. Jest to jednak spowodowane przeprojektowaną konstrukcją mopa, o którym opowiem więcej w dalszej części materiału. W kartonie znajdziemy oczywiście sam odkurzacz z mopem, stację ładującą, przewód oraz papierologię.
I just do what I do.
Stacja została wyraźnie pomniejszona, przez co wygląda schludniej, jednak musimy pożegnać się z możliwością schowania nadmiaru kabla.
Feel me? I just do what I do.
Jedną z ważniejszych rzeczy, które zostały zmienione, jest szczotka główna, która jest teraz cała z gumy na wzór tego, co znajdziemy w droższych robotach z serii Roomba.
This ain't just head hitting.
Zmienił się również zbiornik na kurz, którego pojemność wynosi teraz 470 ml, a jego wylot powietrza został przeniesiony na lewą stronę. Pojemnik na wodę względem poprzedniej podstawowej wersji wzrósł ponad dwukrotnie na wzór pojemnika z modelu S6 Max V i mieści teraz aż 300 ml wody.
I'm being honest.
Ostatnią, jednak największą zmianą w najnowszym robocie sprzątającym spod szyldu Xiaomi jest oczywiście mop. Posiada on teraz ruchomą strefę oraz zyskał możliwość podnoszenia oraz opuszczania w zależności od potrzeby. Głównym narzędziem orientacji w terenie jest skaner LiDAR umieszczony w tzw. wieżyczce. To właśnie on odpowiada za tworzenie mapy otoczenia oraz pozwala na bezbłędną trasę nawet w kompletnej ciemności. Z przodu oraz po prawej stronie znajdziemy kolejno lokalizator stacji i czujnik ściany. Natomiast od spodu umieszczono 6 czujników krawędzi i czujnik dywanu. Po podłączeniu całości do zasilania konfigurujemy nasze urządzenie poprzez aplikację Xiaomi Home lub też dedykowaną aplikację Roborock. Jeżeli nie macie więcej urządzeń od Xiaomi, osobiście polecałbym Wam tą drugą, ponieważ jest bardziej minimalistyczna i znajdziemy tam tylko niezbędne opcje.
Podczas pierwszego przejazdu stworzona zostanie mapa domu. Aplikacja domyślnie podzieli obszar na pokoje, które możemy potem edytować oraz odpowiednio nazywać. W najnowszym modelu, prócz takich opcji jak wyznaczanie wirtualnych ścian, stref niedostępnych czy obsługi pięter, mamy możliwość większej personalizacji ustawień sprzątania. Od teraz możemy zdecydować m.in. o tym, w jaki sposób będą sprzątane poszczególne pokoje oraz również w jakiej kolejności. W aplikacji możemy ustawić harmonogram sprzątania, tak by nasz dom po powrocie z pracy był zawsze czysty. Mamy tam również podgląd do zużycia poszczególnych części. Nie musimy jednak o tym pamiętać, ponieważ w odpowiednim czasie aplikacja wyśle nam komunikat, przykładowo o konieczności przetarcia czujek. Jak model S7 wypada pod względem samego odkurzania? No oczywiście bardzo dobrze. Nie bez powodu odkurzacze Roborock są w ścisłej czołówce, zwłaszcza jeśli chodzi o stosunek ceny do jakości. Mimo świetnego poprzednika, Xiaomi nie osiadło na laurach i w tym modelu wprowadziło parę ulepszeń. Aktualna siła ssania wzrosła z 2000 do 2500 paskali, co przekłada się na jeszcze dokładniejsze wciąganie śmieci, zwłaszcza z dywanów. Drugą zmianą na plus jest oczywiście szczotka główna, która jest teraz w całości wykonana z gumy. Cieszę się bardzo, że w końcu zdecydowali się na ten krok. Poprzednie modele, tak jak większość konkurencji, cierpiały na problem wkręcających się włosów, przez co co pewien czas konieczne było ich przecinanie i ściąganie ich ze szczotki. Sama szczotka jest także o wiele bardziej ruchoma względem modelu S6. Odkurzacz sprząta w sposób bardzo uporządkowany i logiczny. Pierwszym etapem jest objazd pokoju, podczas którego zamiata wszelkie śmieci spod ścian. Następnie wykonuje równoległe przejazdy przez długość całego pokoju.
Jeśli zostanie wykryta przeszkoda, odkurzacz analizuje jej wielkość i dostosowuje późniejsze działania tak, by każde miejsce było odpowiednio czyste. Odkurzacz radzi sobie również bardzo dobrze z dywanami i tak jak jego poprzednik aktywuje maksymalną moc ssania po jego wykryciu. Jednak jeśli wasz dywan ma długie i miękkie włosie, zalecałbym ostrożność, ponieważ istnieje ryzyko wkręcenia się szczotki bocznej. Mówiłem o tym również w moim filmie o modelu S6. I rozwiązaniem tutaj może okazać się włączenie opcji unikania dywanów, która pojawiła się właśnie w tym modelu. Mamy tutaj także możliwość przełączenia między czyszczeniem dywanu z sonicznym mopowaniem oraz podnoszeniem mopa podczas wykrycia dywanu. A skoro mówimy już o mopowaniu, warto przyjrzeć się bliżej autorskiej technologii VibraRise. Szczerze mówiąc, był to główny powód wymiany mojego świetnie działającego modelu S6. Wszyscy doskonale wiemy, jak często marketingowe slogany po czasie okazywały się tylko pustymi sloganami. Jednak w tym przypadku zmiana jest tak duża, że moim zdaniem Roborock S7 jest pierwszym robotem sprzątającym, o którym można w pełni powiedzieć, że zarówno odkurza, jak i mopuje. Jest to naprawdę duży progres względem poprzednika, jak i całej konkurencji, która moim zdaniem jedynie przeciera podłogę. Jak podaje producent, mop porusza się z częstotliwością do 3000 ruchów na minutę, co daje nam w przybliżeniu 50 ruchów na sekundę. Myślę, że w przyszłych modelach ten wynik będzie sukcesywnie podnoszony. Jednak już teraz proces mopowania daje naprawdę satysfakcjonujące efekty. Bez problemu usunął z mojej podłogi plamy po soku, kawie czy czerwonego wina. Większym wyzwaniem są plamy z wszelakich sosów, takich jak ketchup czy też śmietana. Jednak prawdę mówiąc, usuwając je nawet ręcznie, potrzebujemy na to dłuższej chwili, jeśli te zdążyły zasnąć przez noc. W aplikacji mamy możliwość wyboru natężenia mopowania oraz, co bardzo mnie ucieszyło, funkcji praktycznie samego mopowania. Robot zmniejsza wtedy siłę ssania do minimum, przez co jest bardzo cichy, a cała energia jest przekierowywana w ruchy soniczne mopa.
Jednak w całym tym zachwycie nowego mopowania martwi mnie tylko jedna rzecz. Jak będzie wyglądała sprawa z żywotnością takiego systemu? Jeśli już takowy ulegnie awarii, domyślam się, że naprawa będzie kosztowna i średnio opłacalna. Reasumując, Roborock S7 jest to naprawdę bardzo dobry sprzęt, wart swojej ceny. I tak jak w pewnym sensie jest to ewolucja dobrze nam już znanego sprzętu, który teraz czerpie jeszcze więcej co najlepsze od konkurencji z rzeczy takich jak gumowa szczotka, czy też stacja samoopróżniająca, która pojawi się już w tym roku, na którą osobiście bardzo czekam, tak fakt wprowadzenia sonicznego mopowania jest w pewnym stopniu rewolucją na rynku robotów sprzątających. Ciekaw jestem, jak odpowie na to konkurencja. A to, co podoba mi się chyba najbardziej z ogólnego użytkowania, jest to fakt takiego jakby braku odczucia, że jest to odkurzacz tylko do płaskiej podłogi, który coś tam jeszcze stara się zrobić. Przy tym sprzęcie czujemy, że jest to robot do zachowania pełnej czystości naszych podłóg, niezależnie od tego, jakie one są. W opisie zostawiam Wam sklepy z magazynami w Polsce, gdzie możecie go kupić. Na tą chwilę ja się z Wami żegnam, a jeśli macie jakieś pytania lub też chcecie dodać coś od siebie, sekcja komentarzy jest Wasza. Dzięki za obejrzenie tego filmu do końca i do następnego.